Witam widzowie bardzo serdecznie. Dawno nie nagrywałem filmu na ten kanał, ponieważ teraz bardziej się przeniosłem na kanał raidowy, bo tam głównie teraz będę coś tam robił. Na tym kanale tak za bardzo już nic nie narobię przez styczeń przynajmniej. Styczeń tak ten kanał będzie miał przerwę, ale potem już w lutym ruszymy razem dalej w drogę. Co my tutaj dzisiaj zrobimy? Dziś jest ostatni dzień, kiedy to nagrywam, jest czwarty właśnie. Godzina 1:30. Tak po prostu postanowiłem nagrać. Udało mi się zrobić tego skina, co widzicie tutaj. I teraz to jest świnka morska czy chomik? Mam nadzieję, że świnka morska, powiedzmy, że to jest świnka morska. Kiedyś miałem świnkę morską, no, ale niestety już jej nie mam. Miałem kilka świnek morskich. Świnka morska to jest mój ulubiony zwierzak. No, więc mamy pyśka. Ta koszuleczka jest mega fajna. Damy sobie go do ulubionych. Razem z nim mieliśmy jeszcze tego lodowego manekina. To wygląda tak. No on jest mocno średni, ale zagrajmy sobie tym pyśkiem ostatni mecz tutaj właśnie w tym festiwalu zimy w tym roku. Ostatni raz spojrzenie na to. Prezenty mam wszystko odebrane. Komineczek. O w ogóle. Aha, to jest do F-ka w ogóle. Ty. A można to w ogóle zgasić, tak. Co my tutaj jeszcze mamy? Tak jeszcze, żebym się rozejrzał. Pierwszego dnia, żebym się nie rozejrzał za bardzo. Ej, ta muzyka była lepsza. Ta tutaj Harry Potterowa mi się nie podoba. Niestety. Ale to jest chyba wszystko, co mamy tutaj. No dobra. Dzisiaj ostatni dzień. Niestety. Zagrajmy sobie ostatni meczyk na tym biomie zimowym. Niestety. Za 5 dni. A to chyba nie jest jeszcze ogólny koniec festiwalu zimy. Tylko to się kończy. Że już w ogóle tej chatki nie będzie. No ale ja nie będę już nagrywał więcej filmów podczas festiwalu zimy. Wpadajcie na drugi kanał, bo tam będzie dużo, na tym kanale rajdowym będzie dużo, dużo filmików teraz. Mam na praktycznie cały styczeń film nagrany.
Więc zapraszam, zapraszam. No dobra. Więc wchodzimy do gierki. O Jezu, widzowie, te święta były bardzo szybkie. Ogólnie ja przez cały czas od ostatniego filmu tylko dzisiaj włączyłem Fortnite'a. Więc nie grałem długo, dosyć, z 2-3 tygodnie. No ale tak naprawdę w tym Fortnite nic się nie dzieje. Nudy są. Nic, miała być lepsza fabuła, miała coś się w tej fabule dziać. Ale nic się na razie nie dzieje. Ale ma być niedługo boss Fundamenta, po tym jak po festiwalu zimy właśnie. Więc na pewno będzie jakiś odcinek, na przykład tylko skin siódemki. Albo tylko bronie, znaczy tylko broń Fundamenta to będzie. To nie będzie, nie, bo chyba nie będzie innej broni niż Fundamenta. Wow, tam wóz bojowy w ogóle jest. No ale chyba nie będzie innej broni niż ta broń Fundamenta. Tam świąteczny boss jest na plaży. Ale dobra, ale my w tym odcinku pożegnamy się z tą świąteczną miejscówką. Chyba najlepsza jedna z miejscówek, która wyszła ogólnie w ostatnim czasie. I najlepsza miejscówka na tej mapie chyba dosłownie. Tak szczerze nie wiem, czy jest lepsza. No po prostu mega dobra miejscówka. I mam nadzieję, że zostanie. Raczej wątpię, raczej na... <gasps> Nie, tu jest boss. Myślałem, że on tam zleciał. Dobra, to ja lecę po niego. A! Jezu, jak biją dużo. Jezu, jak biją mocno. A ja wiem, czemu oni tak mocno biją. Bo oni w ogóle nie biją. Praktycznie. Tylko nasz kolega tutaj nie bije.
No w sumie. Dobra, jesteśmy teraz świątecznym wujakiem. Drugi raz na filmie, bo ten chyba w pierwszym odcinku z tego świątecznego eventu byłem, no ale byłem już tym bossem. Fajnie, że udało nam się go zdobyć na ostatni odcinek. Nie, zapomniałem, że ma tą moc taką dosyć kopowatą. Wow. Wow. Dobra, widzowie. Więc to tyle z odcinka. Podsumowując, Festiwal Zimy myślałem, że będzie trochę lepszy, ale był dobry dosyć. Nudny, dosyć nudny. W sumie każdy festiwal zimy jest praktycznie nudny, nic się w nim nie dzieje. Ale jest taki średni. Przypuszczając, że następny odcinek będzie tak za około tydzień, dwa, tak 10 lub 17 stycznia. Więc to tyle z tego odcinka. Widzimy się w następnym odcinku za jakiś czas.